Witam serdecznie. Sezon polowań oficjalnie uważam za otwarty. Idziemy na polowanie. A tak naprawdę to zaczynamy dzień od fizykoterapii. Ale sprzęt cały jest z nami. Jedziemy do Patryczka, będziemy nagrywać. Bieżeli do Betlejem pasterze, przywitali Patryczka na kwaterze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. No i tak oto, moi drodzy, będzie wyglądał nasz dzień. Łamanie kości i strzelanie z różnych sprzętów. Ale jak dalej będzie, to zobaczycie za chwilę.
A few moments later.
Trochę mały fast forward, bo my już jesteśmy zapakowani. Są z nami kaczki. Jest też zestaw stolików, broń, krzesełko i co? I ruszamy. Atakujemy zaraz łąkę i będziemy tłuc. No i poszły konie po betonie. Dolecieliśmy. Tutaj już Patryk w swoim żywiole odlicza metry, ustawia cele. A miejscówka wygląda mniej więcej tak. A tam jest jakiś wjazd jakiegoś tajnego bunkru chyba. No i tak oto wyglądają nasze stanowiska strzeleckie. Patryk tutaj zeruje swoją nową zabawkę. Co to za sztucer jest, którym tutaj operujesz, Patryku?
To jest HW90K.
Bardzo ładnie. Proszę zobaczyć profesjonalny setup. Tak oto wygląda profesjonalista. A my tutaj się przesuniemy do amatorskiej części, gdzie mamy Decathlon. Tak jest. Sklep ze spinningami u pana Władka. Krzesełko, fotelik dla dziecka, kocyk Air China i Walther Rotex. A nasze kaczki tam się chowają gdzieś daleko w trawie. Kamera, akcja! Prosta gotówka wyjęta.
3. Człowieku, jak postrzela. W to samo miejsce.
Teraz zobaczymy,
O, to jest dobry gazan. Postrzelasz sobie sam. Zobaczysz.
jak tu się nam
Ja go wyzerowałem.
zachowa nasz sympatyczny kolega Walther Rotex. Ale, mili Państwo, ktoś zgubił magazynek.
4.
I
Piąty strzał. I kleję zieloną naklejkę.
jedna kaczka w dół. Tutaj właśnie małe zerowanie i różnica w śrucie. Tutaj się zerowałem na JSB, a na tym samym celowałem mniej więcej tutaj. Za chwilę potem miałem dwa śruty włożone Noriki. No i zobaczcie, jaki przestrzał to jest, kurczę, 30 mm poszło obok. Zaraz będzie szybkie podsumowanie. Teraz tak. Wchodzi idealnie.
To ja sprawdzę, czy ona
Niezłe gówno, nie? Nie kupujcie tego. Nie jest to warte pudełka, w którym to się znajduje. Do 30 mm jest rozrzut na 30 metrach. Strasznie sieje. Dzisiaj się też było pierwsze strzelanie ze sprężyny. To jest na 25 metrów. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć otworów poszło. Tutaj były wcześniejsze próby zerowania, a tu też później po wyzerowaniu jakoś to nawet wychodziło. Na koniec małe porównanie. Ustawiłem się tutaj w tym samym miejscu.
Gdzie tłukłem ze sprężynę. Strzały ze sprężyny. Zobaczycie u Patryka na filmie, do którego link dam pod swoim filmem. Ale tu gryzą komary. No i zobaczcie tutaj teraz różnicę.
Gdzie strzelałeś?
Tutaj była sprężyna. To była sprężyna po poprawkach. Tu były moje pierwsze koty za płoty. Obstrzelałem tutaj wszystko. A tutaj Walther Rotex 1, 2, 3, 4, 5. No to skupienie o wiele lepsze. W sumie porównywalne, nie?
Porównywalne, to mi się kłócił. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dwa, trzy, cztery, pięć. No ale duży wiatr jest dzisiaj. Więc to jest HW90 u ciebie, ale pierwszy raz z sprężyną, no i duży wiatr, nie? U mnie to było BSA, BSA, a generalnie HW95K, no to robiłem małego paznokcia, nie? No ale nie, no ale idzie ci.
No i tak oto w ten sposób można spędzić piątkowe popołudnie. Patryk tu się chowa, a zależy mi na tym, żeby było. Chodzi o to, żeby pokazać wam, jak można inaczej spędzić czas. Nie tylko picie piwa i jedzenie kiełbasy z grilla. Więc
Kiełbasa jest bardzo zdrowa, tłuszcze nasycone polecam.
tak jest, <laughs> od węgli się tyje, zapraszamy do wspólnej zabawy.
Mniej węgli, od węgli się tyje.